Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Tutaj tędy tą ścieżką przeszedłem prosto zielonym i niebieskim szlakiem i dochodzę do rozwidlenia Czernica, godzina 15, to jest Nowa Biela na Czernicę. Skręt na wieżę widokową na Czernicy. 1083, godzina 15, żółtym szlakiem, no i idę pod górę. A dalej to jest Puszcza Śnieżnej Białki, Rudawiec i tak dalej, i Winka. A ja dzisiaj idę do góry. No to idziemy. Idę, idę. Żadnego ujęcia, a sobie myślę, muszę zrobić jakieś ujęcie. Na Czernicę 1083 to jest trochę metrów. Ach, już nie mam siły. Tak jakoś parno jest. Powiem wam szczerze. No i idę.
Dwukierunkowy jest.
I szlak dwukierunkowy, tu pan powiedział.
Wiesz, tu jest jeszcze w miarę, najgorzej jest od tego zakrętu później w górę.
O, proszę, tak w górę, czyli super. Widzicie? No to jest szlak żółty na Czernicę. Ponoć tu jest jeszcze git, a dalej to już jest jeszcze gorzej. Leśnicy. Szlak ten polecam dla hardkorowców, zwłaszcza w niepogodę. Jest piękny szlak. Tam jest żółte. Coś pięknego. Można swój charakter, powiem szczerze, sprawdzić. No i słonie. Nie wiem, kto wytyczał ten szlak. A, piękny. Już nie mam siły. Mimo wszystko podejście jest piekielne dla mnie. Ja już drugą górę dzisiaj zaliczam. Także trzeba świeżym być. Bo tutaj jest 1035 metrów. Cały czas pod górę. Jak się dwie zalicza, już mam w nogach trochę kilometrów, to nie da rady. I taki porzucony jakiś znaczek. Płoska 1035 metrów. Proszę bardzo. O, tu jest droga i tutaj to leży ledwo co oparte. Może nowy znak by się przydało zrobić. I droga na Czernicę. Tam była płoska. Już na wypłaszczeniu ponad 1000 metrów. O, to taka droga. Takie choinki i wijąca się dróżka wśród lasu. Piękny szlak wśród jagodzin. A fajnie się idzie. Ładnie wyglądają te jagodziny.
Oj, wieża na Czernicy. Zaraz tam podejdę. Ale chcę pokazać z daleka. No i wieża na Czernicy. Tak to tutaj wygląda. Ławeczki. Można usiąść, odpocząć. Proszę. Nikogo akurat nie ma, ale jest to miejsce chętnie odwiedzane. O, 1083 metry. Bielice godzina. Różne szlaki, proszę bardzo. Troja, Klądek Zdrój. Tak wygląda szczyt. O, a tu nie wiem, czy można wejść. Chyba można. I jeszcze jedno. Tutaj proszę. Czernica 1100 znowu. Zakaz wstępu. Jako pożarowa, ale wszyscy tak chyba wchodzą. I widok z wieży na Czernicy. Tam śnieżnik jest, a tam w oddali taki ten cypelek. A mamy tu tą ścieżką szedłem. Tam takie połoniny są. Tu dół. Ładna jest pogoda, akurat nikogo nie ma. Chociaż jest godzina 15:30. Trochę osób schodziło. O, tam jest jeszcze fajniejsza jakaś trasa. Troszkę niebo zachmurzone. No i ona wraca tą samą trasą. O, tam są jeszcze jakieś znaki. Tu znowu widzę. Czerwony tam jest na pewno na Gierałtu chyba, nie wiem. I zejście tą samą drogą kolejnami. Tam górą nie pokazuję, ale tutaj na dole. Później będzie wypłaszczenie już. Będzie spokój, ale taką kolejną się idzie. O, super.